Dzień dobry moi drodzy, witam Was w piątek. Myślę, że cieszycie się, że to ostatni dzień tego tygodnia, bo na pewno mieliście dużo rzeczy, dużo zadań do rozwiązywania z różnych przedmiotów. Dlatego ja dzisiaj postanowiłam, że nie będziemy realizować nowego tematu lekcji, tylko skupimy się na utrwaleniu już poznanych wiadomości, czyli dzisiaj będziemy robić zadania w ćwiczeniach i otwieramy sobie teraz ćwiczenia na stronie sześćdziesiątej drugiej i tam po prostu będziemy rozwiązywać zadania wspólnie z ćwiczeń. Oczywiście będę Was prosiła też o to, żebyście nie tylko przepisywali to, co ja teraz robię na filmie, ale żebyście też próbowali się zrozumieć, dlaczego akurat tak kolorujemy, dlaczego akurat tak wstawiamy znaczek, dlaczego akurat tak to się rozwiązuje. Słuchajcie, zaczynamy od pierwszego zadania. Pokoloruj wskazane części kwadratów i wstaw znak mniejszości lub większości. No i w pierwszym przypadku mamy dwa kwadraty podzielone na cztery równe części. W pierwszym kwadracie mamy zakolorować jedną czwartą. No to kolorujemy jedną czwartą tego kwadratu. Wy sobie oczywiście to pokolorujcie ładniej. Ja tak pokoloruję, żeby było widać, że jest jedna czwarta. W drugim kwadracie mamy pokolorować trzy czwarte, czyli trzy części z tych czterech. No to kolorujemy trzy czwarte. Oczywiście Wy na pewno ładniej to pokolorujecie. Mi jest trochę trudniej na komputerze. No i teraz, żeby stwierdzić, który ułamek jest większy, patrzymy, która część jest ta zamalowana jest większa. No widać ewidentnie, że na tym drugim kwadracie tutaj mamy część większą, więc ułamek trzy czwarte jest większy od ułamka jednej, jedna, jedna czwarta. Dobrze, w przykładzie B mamy dziewięć małych kwadracików w dużym kwadracie, czyli jeden taki kwadracik to jest jedna dziewiąta. Teraz zakolorowałam jedną dziewiątą, ale my mamy zakolorować pięć dziewiątych, stąd muszę zakolorować pięć takich małych kwadracików. Pięć takich małych kwadracików. No i tym sposobem mamy zakolorowane pięć dziewiątych. W tym przykładzie mamy zakolorować cztery dziewiąte. No to proszę bardzo, kolorujemy cztery małe kwadraciki. No i widać, że ta część zakolorowana jest większa od tej części, tak? Więc ewidentnie ułamek pięć dziewiątych jest większy od ułamka cztery dziewiąte. No i w ostatnim przykładzie mamy duży kwadrat podzielony, podzielony na dwanaście prostokątów. Mamy zakolorować siedem takich małych prostokątów. No to kolorujemy. Mamy dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no i siedem. A w tym przykładzie mamy zakolorować dziewięć takich prostokątów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, no i jest dziewiąty. No widać, że tutaj mamy większą zakolorowaną część, więc ten ułamek jest na pewno ułamkiem większym. No to przechodzimy, moi drodzy, do drugiego zadania. Zadanie drugie. Wstaw znak większości bądź mniejszości. My tutaj już nie, nie będziemy kolorować, tylko będziemy pamiętać o tych regułach, o których mówiliśmy ostatnio na matematyce. Jeżeli mamy te same mianowniki, a w pierwszym przykładzie w mianowniku jest liczba siedem, przypominam, że mianownik to jest to, co jest na dole, a licznik to jest to, co jest na górze, nad kreską ułamkową. Kreska ułamkowa, licznik, mianownik. W tym przypadku licznik wynosi trzy, a mianownik wynosi siedem. Jeżeli mamy te same mianowniki, to patrzymy wtedy na liczniki. I który licznik jest większy, to ten ułamek jest większy. No tu mamy w liczniku trzy, tu mamy w liczniku sześć. Szóstka jest większa od trzy, więc ułamek sześć siódmych jest na pewno ułamkiem większym. W przykładzie B znowu mamy te same mianowniki, no to patrzymy na liczniki. Tu jest pięć, tu jest trzy, więc pięć czternastych jest większe od trzech czternastych. W przykładzie C mamy znów te same mianowniki, tu jest pięćdziesiąt dziewięć, tu pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dziewięć jest liczbą większą, stąd to jest ułamek większy. No i w tym przykładzie również są te same mianowniki, tu jest trzynaście, tu jest piętnaście, czyli piętnaście trzydziestych siódmych jest większy niż trzynaście trzydziestych siódmych. No to możemy przejść do zadania trzeciego. Zadanie trzecie. Na którym talerzu jest więcej pizzy? Wstaw znak mniejszości bądź większości. No to zobaczcie, nawet widać tutaj gołym okiem, że ten kawałek pizzy jest większy od tego kawałka. Tu jest jedna szósta, a tutaj jest jedna piąta. No to wiadomo, że akurat tu w liczniki mamy takie same, patrzymy wtedy na mianownik. Zasada jest taka, że tam, gdzie jest mniejszy mianownik, tam ułamek jest większy. Więc w tym naszym przypadku widać to na naszym rysunku, że jedna piąta jest na pewno ułamkiem większym. No łatwo sobie wyobrazić taką życiową sytuację. Mamy pizzę i dzielimy ją na sześć osób. Każdy dostanie, dostaje równy kawałek. No a w drugim przypadku mamy tą samą pizzę, tą samą wielkość i dzielimy na pięć osób. No to w którym przypadku te kawałki będą większe? No tam, gdzie mamy mniej osób do zjedzenia całej pizzy. Czyli jeżeli podzielimy ją na pięć kawałków, a nie na sześć, to na pewno te kawałki będą większe.
No to patrzymy na drugi przykład. Tu mamy jedną siódmą, tu jest jedna dziesiąta. No widać, że ten kawałek jest zdecydowanie kawałkiem większym. No i następny przykład. Tu mamy trzy piąte, a tu są trzy szóste. No widać, że tutaj ten kawałek pizzy jest zdecydowanie większy. No i kolejny, ostatni przykład w tym zadaniu. Trzy dziesiąte, trzy siódme. Trzy siódme na pewno są większe. No załóżmy, że mamy trzy pizze, dzielimy je na siedem osób, a tu są trzy pizze i musimy ją te podzielić, te pizze na dziesięć osób. No to te osoby dostaną większy kawałek. Dobrze, przechodzimy zatem do zadania czwartego. Zadanie czwarte. Odczytaj, jakie ułamki zaznaczono na osiach liczbowych, a następnie wpisz między podanymi ułamkami znak większości bądź mniejszości. No to znowu pamiętamy tą lekcję, kiedy zaznaczaliśmy ułamki na osi liczbowej. Od zera do jedynki mamy tak zwany odcinek jednostkowy. Liczymy, na ile części, nie kresek, tylko części podzielony jest ten odcinek. No mamy tu stąd dotąd jest jedna część, druga część, trzecia część, czwarta część, piąta część. Jest pięć części. Stąd tutaj ta kropeczka zielona pierwsza to jest jedna piąta. Jedna piąta. Tu są dwie piąte, trzy piąte, tu mamy cztery piąte, tak? Cztery piąte, jeszcze kreska ułamkowa. Cztery piąte. Czyli tu jest jedna piąta, tu są cztery piąte. Patrzymy, mamy ten sam odcinek jednostkowy, ale już podzielony na inną ilość części. Mamy tak jedną część, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, siódmą. Czyli ten kawałeczek, ta, ta kropeczka zielona pierwsza to jest jedna siódma. Tu są dwie siódme, trzy siódme, cztery siódme, pięć siódmych, sześć siódmych i jedna cała. No i teraz tu mamy jedną siódmą, to mamy cztery siódme. Tu jest jedna piąta. No to co jest bliżej jedynki? Która liczba? No wiadomo, że jedna piąta, czyli jedna piąta jest ułamkiem większym. Tu mamy cztery piąte, a tu są cztery siódme. Wiadomo, że cztery piąte są bliżej jedynki, czyli są ułamkiem większym. Patrzymy teraz na przykład B. Mamy odcinek jednostkowy podzielony na, liczymy, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem części. Czyli tutaj ta kropeczka to jest jedna siódma, dwie siódme, trzy siódme, cztery siódme, pięć siódmych. Teraz patrzymy na ten dolny, po, poniżej odcinek jednostkowy. Mamy jedną część, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, siódmą, ósmą, dziewiątą. Czyli tutaj mamy jedną dziewiątą, dwie dziewiąte, trzy dziewiąte, cztery dziewiąte, pięć dziewiątych, sześć dziewiątych, siedem dziewiątych, osiem dziewiątych, no i tyle. No i teraz tak, ten ułamek jest bliżej jedynki od tego, czyli jedna siódma jest na pewno ułamkiem większym niż jedna dziewiąta. Ten ułamek jest bliżej jedynki niż ten pod spodem, więc ułamek pięć siódmych jest na pewno większy od pięć dziewiątych. I zadanie czwarte mamy wykonane. No to przechodzimy teraz do zadania piątego. Wstaw znak mniejszości bądź większości. No to jeszcze raz tłumaczymy. Jeżeli mamy te same liczniki, a w liczniku jest jedynka, to patrzymy na mianowniki. I tam, gdzie jest mniejszy mianownik, to cały ułamek jest większy. Więc mamy tutaj taką sytuację, że trójka jest mniejsza od czwórki, więc jedna trzecia jest ułamkiem większym od jednej czwartej. Tu też mamy te same liczniki, no to ta sama sytuacja. Tu jest trójka w mianowniku, tu jest czwórka w mianowniku, więc dwie trzecie to jest coś więcej niż dwie czwarte. Tu jest jedna dziewiąta, tu jest jedna piąta. Piątka jest, ułamki, jest liczbą mniejszą niż dziewięć, stąd jedna dziewiąta jest na pewno mniejszym ułamkiem niż jedna piąta. Dwie dziewiąte, dwie piąte. Znowu tutaj mamy piątkę w mianowniku, tu dziewiątkę, więc ten ułamek jest większy. Znowu mamy te same liczniki, tu jest dziewięćdziesiąt dziewięć, tu sto, więc jedna dziewięćdziesiąta dziewiąta to jest coś większego niż jedna setna. Tu jest siedem dziewięćdziesiątych dziewiątych, a tu jest siedem setnych. No to wiadomo, że siedem dziewięćdziesiątych dziewiątych jest ułamkiem większym. I zadanie piąte gotowe. Przechodzimy do zadania szóstego. Wstaw znak mniejszości bądź większości. No i mamy jedną całą i trzy piąte, jedną całą i dwie piąte. No tutaj jest mianownik taki sam. Tu jest trzy, tu jest dwa, więc jak jest mianownik taki sam, to patrzymy na licznik. I tam, gdzie jest większy licznik, tam ułamek jest większy. Jedna cała i jedna cała, więc nie ma problemu. Tu są znowu cztery całe, cztery całe, więc patrzymy na ten ułamek. Tu są trzy trzynaste, tu jest siedem trzynastych, siódemka jest większa od trójki, więc mamy tutaj w tę stronę większość. Trzy całe i trzy piąte, pięć całych i dwie piąte. No tu jest trójka, tu jest dwójka, ale tutaj uwaga, popatrzcie, tu są trzy całe, a tu jest pięć całych. Więc wiadomo, że pięć całych jest większym ułamkiem niż trzy całe. Tu jest pięć całych i jedna dziewiąta, pięć całych i jedna ósma. Uwaga, tu są liczniki takie same, więc patrzymy na mianownik. Tam, gdzie mniejszy mianownik, tam ułamek jest większy. Ósemki jako całości, siedem piętnastych, siedem trzynastych. Tam, gdzie mniejszy mianownik, tam cały ułamek jest większy. cztery całe i pięć ósmych, cztery całe i pięć dwunastych. Znowu tutaj mamy osiem, czyli coś mniejszego niż dwanaście, czyli w tym, w tym spo-, ten sposób. dziewięć całych i cztery dziewiąte i osiem całych i pięć dziewiątych. No tutaj jest dziewięć całych, a tu jest osiem całych, więc od razu wiemy, że ten ułamek, ta liczba mieszana, przepraszam, będzie większa. Tu jest sześć całych i trzy czwarte, tu siedem całych. No jak jest siedem całych, a tam sześć, no to wiadomo, że to jest większe. Tu jest jedna cała, tu są dwie całe, więc nie musimy się zastanawiać. I mamy zadanie szóste. Przechodzimy do zadania siódmego.
Połącz balony z odpowiednimi punktami na osi liczbowej. No to, moi drodzy, musimy teraz dobrze się przyjrzeć tym naszym balonom. E, tutaj jest, tu będą same ułamki, bez całości, bo dopiero w tym momencie mamy jedną całą. No to zobaczmy na tych naszych balonikach. Tu mamy balonik z całością, tylko te dwa, tutaj pozostałe też mają trzy całe, dwie całe, dwie całe, trzy całe. Tylko te dwa baloniki, czyli ten szary i ten niebieski, są bez całości. Teraz, który z nich jest ułamkiem większym? No jedna trzecia to jest coś mniej niż połowa, bo połowa z trzech to jest jedna cała i jedna druga, tak? A tu jest jedna trzecia, jedna trzecia, czyli coś mniej niż połowa. A tu jest trzy piąte, no połowa z pięciu to jest dwa, dwie całe i jedna druga. Więc tutaj jest coś na pewno, bo jest trzy, więcej niż pół. Czyli to jest większy od jednej drugiej, a to jest mniejszy od jednej drugiej. No tutaj mamy jedna druga, to gdzieś będzie tutaj, tak? W połowie, tu gdzieś będzie jedna druga. Tu mamy jedną drugą. Ten ułamek jedna trzecia będzie na pewno w tym miejscu, a tu będzie ten ułamek trzy piąte. Zgadza się? No to teraz mamy połączyć odpowiednie baloniki z punktami. No to ten balonik na pewno łączymy z tym. To łączymy z tym. No to teraz tutaj będzie jedna cała i jakiś tam ułamek. Mamy tylko jeden balonik, gdzie jest jedna cała, no więc nie ma problemu. Łączymy z tym punktem. Tu mamy dwie całe i tu też będzie dwie całe z kawałkiem. No ale popatrzmy, mamy dwie całe i dwie trzecie i dwie całe i jedna dwunasta. No jedna dwunasta na pewno będzie mniej niż połową, tak? A dwie trzecie to będzie coś więcej niż pół. Czyli ten balonik będzie pasował do tego punktu, a ten balonik będzie pasował do tego punktu. No i tutaj zostało nam trzy całe jedna czwarta i trzy całe i dwie piąte. Dwie piąte na pewno będą większym ułamkiem, przepraszam, tak, większym ułamkiem niż jedna czwarta. Przepraszam, zgubiłam się, więc trzy całe i jedna czwarta to będą tutaj ten punkt, a trzy całe i dwie piąte tutaj ten punkt. Dobrze, no to kolejne zadanie. Zadanie, które nam zostało, to jest zadanie ósme. Zaznacz na osi ułamki jedna druga, jedna trzecia, jedna czwarta, pięć dwunastych, dwie trzecie, trzy czwarte, jedenaście dwunastych. No to teraz liczymy, ile mamy krateczek od zera do jedynki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery krateczki. Więc możemy teraz zrobić to w ten sposób. Tu sobie podzielić, albo jeszcze inaczej, przepraszam Was bardzo. Skumujemy. Mam tu coś takiego jak gumka, dobra. Ok, po dwie krateczki zrobimy sobie taki podział na dwanaście części.
Czyli tak naprawdę po jednym centymetrze. Dobrze, mamy dwanaście raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Pasuje. Czyli jedna część to będzie jedna dwunasta. Jedna dwunasta. Jedna druga będzie w połowie, tak? Pomiędzy zerem a jedynką, bo jedna druga to jest połowa. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj mamy połowę, tak? Czyli tu możemy zaznaczyć punktem ułamek jedna druga. Jedna trzecia. No to jakbyśmy cały ten odcinek dwanaście podzielili na trzy, to by było po cztery części, tak? Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, czyli tutaj będzie ułamek jedna trzecia. Jak teraz chcemy zaznaczyć jedną czwartą, to cały ten odcinek z dwunastu części trzeba było podzielić na cztery. dwanaście przez cztery to jest trzy, czyli jedna czwarta to będzie w tym punkcie. Zgadza się? Ok. pięć dwunastych. No tak, tu jest jedna dwunasta, dwie dwunaste, trzy dwunaste, cztery dwunaste, pięć dwunastych. pięć dwunastych. Dwie trzecie. No jak tu mamy jedną trzecią, to są co cztery krateczki, no to raz, dwa, trzy, cztery, no to czyli tutaj będzie ułamek dwie trzecie. No i trzy czwarte, jak tu jest jedna czwarta, to teraz raz, dwa, trzy, tu są dwie czwarte, raz, dwa, trzy, trzy czwarte w tym punkcie. No i zostało nam jedenaście dwunastych. jedna dwunasta, dwie dwunaste, trzy dwunaste, cztery dwunaste, pięć dwunastych, sześć dwunastych, siedem dwunastych, osiem dwunastych, dziewięć dwunastych, dziesięć dwunastych, jedenaście dwunastych. No i tym sposobem zadanie mamy już rozwiązane. Zostało nam ostatnie zadanie, dziewiąte. Połącz balony z odpowiednimi punktami na osi liczbowej, pewnie najtrudniejsze zadanie. No i teraz tak, najpierw trzeba się zastanowić, który z tych baloników tak naprawdę będzie tutaj najmniejszym balonik, najmniejszym ułamkiem. Na którym baloniku jest taki najmniejszy ułamek? No z tych trzech mamy jedną dziewiątą, jedną dziesiątą, jedną ósmą. Jedna dziesiąta jest najmniejsza, tak? No czyli na pewno tutaj ten punkt, ten będzie połączony z jedną dziewiątą. Może sobie wezmę inny kolor, żeby się nie myliło, bo te punkty są bardzo blisko. Tutaj to połączymy z jedną dziewiątą, tak? I kolejny kolor sobie wezmę, bo punkty są naprawdę bliziuteńko. Ten punkt podzielimy, połączymy z jedną ósmą. Dobrze, no i teraz mamy siedem ósmych, siedem dziewiątych i siedem dziesiątych. Znowu liczniki są jednakowe, bo tam jest liczba siedem. Patrzymy na mianowniki. Który jest największy? Największy będzie siedem ósmych, tak? Bo tam, gdzie jest najmniejsza liczba w mianowniku, to ułamek jest największy. Najmniejszym będzie siedem dziesiątych. Więc wezmę sobie jakiś tam kolor i połączę sobie siedem dziesiątych z tym punktem. No i kolorów mi chyba zabrakło. Teraz będziemy mieć siedem dziewiątych No i teraz już muszę powtórzyć chyba jakiś kolorek, bo nie ma, a wezmę różowy i siedem ósmych. No i tym sposobem, moi drodzy, zrealizowaliśmy temat porównywanie ułamków i utrwaliliśmy sobie wiadomości z tego tematu. Dziękuję Wam za uwagę.